Pozwólcie, że jednak wystąpimy razem. Homilia tak zwana dialogowana z księdzem Grzegorzem. Na wstępie chciałem bardzo serdecznie podziękować księdzu arcybiskupowi, który jest tutaj razem z nami, jest inicjatorem tej pielgrzymki. W tym roku jest dodatkowa, można powiedzieć, okazja, ponieważ ksiądz arcybiskup został specjalnym delegatem Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa przedsiębiorców. Nie wiem, czy rozumiecie, jakie to ważne, bo to już jest wasz biskup. Mimo że jest biskupem wrocławskim, ordynariuszem wrocławskim, to jednocześnie jest naszym biskupem, czyli biskupem do spraw przedsiębiorców. W związku z tym liczymy na, oczywiście na dalszą obecność, na dalszą owocną współpracę właśnie w tym duszpasterstwie przedsiębiorców. Księże arcybiskupie, bardzo serdecznie dziękujemy. Temat naszego wystąpienia to potrzeba duszpasterstwa przedsiębiorców. Przedsiębiorca to jest ten, który liczy, czy mu się opłaca, czy na tym zyska. Chcemy was w tym krótkim wystąpieniu przekonać, że warto tutaj być, że warto angażować się właśnie w tego typu działania, że warto budować środowisko katolickich przedsiębiorców. Możemy powiedzieć, że dzisiaj świat się zepsuł, że świat ulega takim zawirowaniom, że człowiek zaczyna się gubić. Wielu przedsiębiorców, którzy byli z nami, dziś może przeżywają swoje potężne trudności. Niektórzy musieli zakończyć swoją działalność. A i wielu z was zapewne e, dziś w atmosferze radości, ale kiedy wrócicie do swoich firm, to wrócicie do tych problemów, do tych zawirowań. Może będziecie wspominać, że wcześniej było tak fajnie, że było łatwiej, a teraz wszystko przychodzi z trudem i nie wiadomo, jaki będzie kolejny dzień. Możemy zrzucić winę na pandemię, ale dobrze wiemy, że tych przyczyn jest znacznie więcej. A może przyczyna jest w tym, że współcześnie gdzieś serce człowieka się gubi, że człowiek gubi wartości, odchodzi, że zaczyna wygrywać egoizm, indywidualizm, że zaczyna wygrywać tylko czysty zysk, a nic innego się nie liczy. Jak naprawić ten świat?
Najłatwiej byłoby powiedzieć, że to jest zadanie rządu, że to przywódcy państw mają ten świat naprawić. Ale to ucieczka od odpowiedzi, bo muszę was zmartwić, ale oni tego świata nie naprawią. Obojętnie, czy w Polsce, czy na świecie. Oni tego świata nie naprawią. Jeżeli chcemy, aby ten świat był lepszy, jest metoda.
Ostatnie dwieście lat pokazuje, że przedsiębiorcy wprowadzili olbrzymią zmianę w świecie. Jan Paweł drugi mówił, że przedsiębiorczość to jest twórcza podmiotowość obywateli. A więc rodzi się pytanie, jak tę podmiotowość rozwijać? W oparciu o co? Kto to ma robić? Tego się nie da zadekretować. Żeby obywatele poczuli się odpowiedzialni, potrzeba konkretnych wartości. Wiemy, że gospodarka rynkowa bez takich wartości jak na przykład zaufanie nie może funkcjonować. Co więc się stało, że te, zwłaszcza ostatnie dwieście lat wprowadziło taką zmianę? Pojawili się ludzie, którzy zrozumieli, że lepiej nabrać wiatru w żagle niż wody w usta. Zaczęło się inne podejście do ludzi wokół. Zaczęło się przełamywanie pewnych stereotypów, dostrzeganie nowych potrzeb i umiejętności zaspokajania tych potrzeb. Stary świat pozostał jakby na swoich pozycjach i obumarł. Natomiast zaczęły się tworzyć zupełnie nowe relacje. Pojawiła się na przykład taka obywatelska cnota współodczuwania. Ludzie wyszli z izolacji, z milczkowatości, z zamknięcia się i rozpoczęła się taka wielka krzątanina. Dlatego dzisiejsze hasło też do tego zachęca, byśmy wszyscy przyszli i zaczęli rozmawiać o tym, co ważne.
Założyciel naszego zgromadzenia Księży Najświętszego Serca Jezusowego, francuski ksiądz, ojciec Leon Jan Dehon, to jest druga połowa dziewiętnastego wieku, jako młody wikary został wrzucony w środowisko takiego właśnie burzliwego, dziś nazywamy to drapieżnego kapitalizmu. To były fabryki włókiennicze północnej Francji.
I tam ojciec Leon Dehon zmierzył się, albo inaczej zderzył się z wyzwaniami społecznymi, z biedą, z uciemiężeniem robotników, ale także z ich, można powiedzieć, upadkiem moralnym, ludzi, którzy zostali wyrwani ze swoich środowisk wiejskich, lokalnych i emigrowali czy, czy migrowali za pracą. Podjął działania, aby w jakiś sposób uzdrowić tę sytuację. Ale kiedy rozpoczął działalność charytatywną, społeczną, szybko zobaczył, że i wyraził to słowami, że nie da się zmienić sytuacji świata, nie da się zmienić sytuacji robotników, jeżeli nie pójdzie się do tych, którzy odpowiadają za pracę innych. Rozpoczął spotkania dla fabrykantów, które my dziś mówimy, że jest jednym z prekursorów takiego właśnie duszpasterstwa ludzi biznesu. Poszedł do tych fabryk. Jeden z takich, można powiedzieć, jego przyjaciół, przedsiębiorca Leon Harmel, całkowicie i z wielką radością przystał na tę propozycję. Zmienił sposób postępowania w swoich fabrykach, sam się wewnętrznie przemienił, ale także wprowadził warunki dla robotników zupełnie nowe, nowej jakości, a skończył na tym, że wybudował w swojej fabryce kaplicę i miał tam właśnie duszpasterza. A więc ta fabryka stała się wspólnotą ludzi pracujących. I choć panował wtedy antyklerykalizm, jeszcze ten wywodzący się z czasów rewolucji francuskiej, to właśnie te lokalne działania ludzi, przedsiębiorców spowodowały tę zmianę. Ta zmiana potem była szersza, wpłynęła na to, że Leon trzynasty pisze encyklikę społeczną i ta fala zaczyna się rozszerzać, płynąć coraz dalej na cały świat. Jeżeli dziś mówimy o potrzebie duszpasterstwa przedsiębiorców, to musimy być taką falą. Musimy być tymi, którzy się nie boją, którzy inicjują. I może mamy poczucie, że jest nas za mało, może nawet jakiś smutek, że powinno być nas więcej, ale takie są zawsze początki czegoś wartościowego. Po to się dziś tutaj gromadzimy, aby być tymi, którzy powodują tę falę dobra.
Chciałbym zachęcić, by Państwo zapoznali się z sylwetką Leona Harmela. To jest człowiek, który napisał pierwszy katechizm dla przedsiębiorców, niestety po francusku, takiej obcej mowie. Może jest wśród nas ktoś, kto podejmie się takiego zadania. To był też człowiek, który miał olbrzymią zdolność pokonywania przeszkód. Jego zakład w pewnym momencie spłonął i postanowił to odbudować. To był też człowiek, który miał wizję, którą realizujemy dopiero dzisiaj. W jego zakładzie funkcjonowało czterdzieści sześć stowarzyszeń robotników. To oni decydowali na przykład o zwolnieniach w zakładzie pracy, o wysokości wynagrodzeń. A więc dał olbrzymią odpowiedzialność, współodpowiedzialność tym, którzy z nim współpracowali. I razem z księdzem Deonem formowali też duszpa, przyszłych duszpasterzy. Właśnie w, w przędzalni Val-de-Bois przez bodajże dwanaście lat odbywały się takie letnie szkoły formacyjne dla kleryków, dla duszpasterzy, też dla, dla ludzi świeckich. I przede wszystkim razem z ojcem Deonem postawili sobie pytanie, co jest ważniejsze, miłość czy sprawiedliwość? I odpowiedzieli, że bez sprawiedliwości, bez zachowania wymogów nie można mówić o, o miłości. Ale trzeba o niej pamiętać, bo jesteśmy sercanami i miłość Bożego Serca jest jakoś wypisana na naszych sztandarach, mam nadzieję też w naszych wypowiedziach i na naszych twarzach.
Zachęcamy wszystkich, jak tu jesteście, wielu osób już związanych właśnie z duszpasterstwem przedsiębiorców, czy z duszpasterstwami diecezjalnymi, z naszymi tutaj duszpasterzami, którzy w wielu miejscowościach prowadzą spotkania właśnie dla przedsiębiorców. Pozdrawiamy tych, którzy są tutaj obecni, ale także tych, którzy ze względu na obowiązki duszpasterskie nie mogli przyjechać. Zachęcamy właśnie przedsiębiorców do tego, aby budować te środowiska, aby w swoich miejscowościach tworzyć grupy przedsiębiorców. Dziś widzimy, że jak to jest ważne, ilu ludzi potrzebuje właśnie takiej identyfikacji, tego poczucia, że jesteśmy razem, to co wyraża hasło tej pielgrzymki. A więc niech ta pielgrzymka będzie także zachętą do tego, że warto być, warto się spotykać, warto razem budować. I choć może to zabrzmieć górnolotnie, to od was zależą losy świata.
Rzeczywiście zabrzmiało mocno, ale jest w tym głęboka prawda. Chciałbym jeszcze to podkreślić, cytując Drugi Sobór Watykański, ale nie zrobię, bo to byłoby już zbyt poważne. Mamy uczyć się współdziałania. Dla zwiększenia efektywności warto działać i współpracować z innymi. To jedna z najważniejszych cech każdego przedsiębiorcy. I to jeden z najważniejszych talentów, jakie Państwo otrzymaliście od, od Boga. Z tego też będziemy jakoś rozliczeni. Na ile potrafię współpracować. Odsyłam do październikowego tematu naszego duszpasterstwa, naszego programu, gdzie ta, to, ten problem jest szczegółowo przedstawiony. Można, okazuje się, mówić osobno, ale o tym samym. Można stać daleko, ale realizować te same cele.